Jak już opowiadałem, pierwszym elementem w torze odbiorczym odbiornika jest antena. Jest to element bardzo często niedoceniany. Tutaj w tym wypadku, prawda, widzimy, że ona się tutaj ułamała. Tak więc jest niedoceniany. Ludzie czasami inwestując w sprzęt, to już dotyczy konkretnie krótkofalowców, inwestują w wyrafinowane odbiorniki, a tak się składa, że jest to tak naprawdę najważniejszy element. To znaczy tak naprawdę o tym, czy się odbierze jakąś stację, dany sygnał radiowy, najczęściej decyduje właśnie antena i o jakości tego sygnału. Jak to jest w ogóle z tym rozprzestrzenianiem się, czyli z tak zwaną propagacją fal radiowych? No więc jeżeli odbiornik ma służyć do odbioru tej fali radiowej, to oczywiście ta fala radiowa musi do niego dotrzeć, a konkretnie jest ta fala odbierana za pomocą anteny. To jest taki element, który jest wystawiany na działanie tych fal i czym bardziej ta fala, zupełnie jak na morzu, czym bardziej ta fala, prawda, uderzy w tą antenę, tym więcej energii przekaże, tym większy będzie poziom sygnału, czyli tym wyższe będzie napięcie, które się w takiej antenie zaindukuje i tym łatwiejsze będzie zadanie później, żeby taki sygnał odebrać. Jest to kluczowy element w odbiorniku, a w nadajniku jest to element krytyczny. To znaczy przez źle dobraną antenę, przez źle wykonaną lub przez brak anteny, urządzenie nadawcze się od razu niszczy. To znaczy, jeżeli się posiada urządzenie nadawcze o mocy na przykład 100 watów i uruchomi się nadawanie w takim urządzeniu bez podłączonej anteny albo z podłączoną złą anteną, niezestrojoną, niedopasowaną, to natychmiast ulega zniszczeniu tranzystor w stopniu końcowym nadajnika. Jest to najczęściej najdroższy element i może się okazać, że naprawa takiego urządzenia nadawczego jest później kosztowna albo wręcz nieopłacalna. Z problemem tym na pewno zetknęli się użytkownicy radiotelefonów CB. Jak to jest więc z tą anteną? Przede wszystkim należy ją dobrać do sygnału, który chce się odebrać. Na razie omawiam antenę wyłącznie z punktu widzenia odbiornika. W jaki sposób dobrać antenę? Dobiera się, no, w wypadku gotowego, kupionego urządzenia, w którym ta antena jest już częścią tego urządzenia, to już się nic teoretycznie nie dobiera, ponieważ ona jest tam już przymontowana. Ale, co ciekawe, Okazuje się, że w zależności od tego, jak się tą antenę ustawi, jakość sygnału się poprawia lub pogarsza. I to czasami bardzo, bardzo znacznie. Czasami wręcz to okazuje się, że na przykład zbliżamy dłoń do urządzenia, do anteny i jakość sygnału wzrasta. Zabieramy dłoń, spada. Jakość sygnału zależeć będzie też od tego, gdzie postawimy odbiornik. I co tu dużo mówić, najlepiej jest go postawić jak najbliżej okna, a jeżeli można z takim odbiornikiem wyjść na balkon, to jakość odbioru poprawi się na pewno. Dlatego, że jednak ściany bardzo mocno tłumią sygnał radiowy. Ale to jeszcze nie wszystko. Jak wygląda taka antena? Jakie są w ogóle typy anten? Więc przede wszystkim anteny dzielimy na elektryczne i magnetyczne, ponieważ sygnał radiowy jest przekazywany za pomocą pola elektrycznego lub magnetycznego, albo elektromagnetycznego, ponieważ te pola są, idą, jedno idzie w parze z drugim. Antenę dobiera się do sygnału, jaki chce się odebrać. Przede wszystkim w ten sposób. Ja tu przypomnę o znanym zjawisku rezonansu. To znaczy, antena, jeżeli będzie miała długość zbliżoną do długości fali, którą chce się odebrać, to można liczyć się, albo jeżeli ta długość będzie w jakiś sposób powiązana z długością fali, to można liczyć się z tym, że wystąpi zjawisko rezonansu i taka antena będzie odbierać chętniej sygnał o tej długości, jakiej długości jest antena. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to w ten sposób. Zacznijmy w ogóle od podstawowego pytania, jaka jest długość fali radiowej. Jest dosyć prosty wzór, który to określa i moje pióro jak zwykle odmawia współpracy. Długość fali radiowej oblicza się ze wzoru 300 podzielone przez częstotliwość wyrażoną w megahercach i uzyskamy wtedy długość fali w metrach. To będzie oczywiście przybliżona długość. Tak naprawdę długość fali jest równa C przez F, czyli gdzie C oznacza prędkość rozchodzenia się fali, a F częstotliwość. W tym wypadku w powietrzu albo w przewodniku ta prędkość jest zbliżona do prędkości światła. Oznacza to w przybliżeniu 300 tysięcy kilometrów na sekundę. W związku z czym najprościej można to w ten sposób oszacować. Co to oznacza? Sygnał o długości 100 MHz, czyli na przykład taki typowa typ, czyli sygnał z zakresu z FM, jaki można odebrać odbiornikiem pracującym w UKF, w zakresie UKF. Na tej częstotliwości nadawane są bardzo często na przykład audycje radiowe. Długość takiej fali wynosi, jak już bardzo prosto, 300 przez 100, 3 metry. A długość fali o częstotliwości 300 MHz, bardzo rzadko ta częstotliwość jest używana przez różne służby profesjonalne. Ta fala ma długość 1 metra. Inna przykładowa częstotliwość, tutaj proszę zwrócić uwagę, mamy medium wave, czyli fale średnie i w zakresie fal średnich mamy częstotliwość 1 MHz. Więc fala o długości 1 MHz z tego samego wzoru będzie miała długość 300 podzielić przez 1, 300 metrów. Tak więc, jak widać, są to dosyć spore różnice. W jaki sposób dobiera się typ i długość anteny? Zacznijmy od przykładu sygnału o częstotliwości 100 MHz. Jeżeli fala o tej długości ma długość 3 metrów, to najprostszą taką anteną dołączaną do odbiornika będzie antena o długości 1/4 długości takiej fali. 1/4 lambda lub 1/4 L, jakby to oznaczyć. Co oznacza, że najlepszą anteną dla tego zakresu będzie antena o długości około 75 cm. 4 razy 75 cm powinno dać 3 metry. I takiej mniej więcej długości są anteny teleskopowe, które są dołączane do typowych odbiorników radiowych przeznaczonych do odbioru fal UKF. Zazwyczaj coś takiego wystarcza. Sygnały nadawane na UKF-ie są nadawane z właśnie sygnały radiofoniczne, dodajmy. Są nadawane z dosyć dużą siłą i zazwyczaj taka antena w zupełności wystarcza do poprawnego odbioru i czystego odbioru takiego sygnału, czy to w pomieszczeniu, w budynku, czy na zewnątrz. Zupełnie inaczej ma się sprawa z urządzeniami stacjonarnymi, czyli z pokazywanym przeze mnie wcześniej takim tunerem do odbioru UKF, ponieważ to urządzenie nie posiada swojej własnej anteny do odbioru fal z zakresu FM, czyli fal z UKF.
W tym wypadku bardzo często wystarczy, że do gniazda antenowego podłączy się zwykły przewód, zwykły kawałek drutu, który gdzieś tam sobie będzie w pomieszczeniu wisiał i najczęściej taka antena wystarczy do tego, żeby zupełnie poprawnie takie audycje odbierać i je nagrywać. Teraz zresztą nikt tego nie robi. Jeszcze jakieś 20 lat temu było to podstawowe źródło zdobycia ulubionego utworu muzycznego. Trzeba było zapolować na niego w radiu i go nagrać. Obecnie nikt już z radia nie nagrywa. Kiedyś było to bardzo popularne i jakość tego sygnału była wtedy kluczowa. Jak wówczas wyglądała taka typowa antena do radia? No więc taka antena musiała być doprowadzona, nie była przyłączana do takiego tunera bezpośrednio, lecz była doprowadzana za pomocą przewodu. I były tutaj do wyboru najczęściej przewód koncentryczny. Ważne to było, żeby był on o impedancji 75 ohm. Z jednej strony był zakończony wtyczką. Narysuję to może w schemacie. Jeżeli moje pióro oczywiście na to pozwoli. O! Przewód koncentryczny składał się z żyły głównej, która była poprowadzona w izolacji i wokół tej izolacji był tak zwany oplot, czyli tak gęsto siateczka. Była to taka gęsta siateczka z wielu odrębnych przewodów, które było to od siebie odizolowane i było to przylutowane do wtyczki. Środkowy przewód w tej wtyczce był przylutowany do tak zwanego przewodu gorącego, czyli do tego przewodu, który szedł w środku przewodu, a oplot był przylutowany do zewnętrznej części tej wtyczki. W jaki sposób wyglądała ta antena na zewnątrz? Można było sobie taką antenę wykonać samemu. Najprościej w ten sposób, że tutaj długość przewodu dobierało się w ten sposób, żeby ona wystarczyła do tego, żeby doprowadzić ten przewód poza pomieszczenie na zewnątrz. I na zewnątrz wystarczyło do żyły głównej dolutować przewód lub fragment sztywnego pręta, na przykład z mosiądzu albo z aluminium o długości 1/4 fali, czyli w tym wypadku 75 cm i tak samo drugi identyczny pręt o identycznej długości 75 cm dolutować do oplotu, czyli do ekranu.
I tego typu antena wystawiona za okno doskonale spisywała się, wystarczała do poprawnego odbioru sygnału radiowego. Dodatkowo dodam, że w zależności od tego, czy oryginalny sygnał radiowy nadawany był horyzontalnie lub wertykalnie, ponieważ tak, fale również posiadają swoją polaryzację, wówczas wystarczyło tą antenę albo ustawić w poziomie, albo w pionie. I różnica w sile sygnału odbieranego w tym urządzeniu była dosyć znaczna. Notabene siłę sygnału można było odczytać, ponieważ większość stacjonarnych takich tunerów do odbioru FM, będących właśnie takimi elementami takiego zestawu tak zwanej wieży, posiadały wskaźnik siły sygnału. I wówczas wiadomo było, czy antenę ustawić pionowo, czy poziomo. Czasami niestety tak było, że część sygnałów lepiej odbierało się <laughs> anteną ustawioną w poziomie, część w pionie. I problem był wtedy, prawda, czy co, czy mieć dwie anteny przełączane, czy może tą antenę, w zależności od tego, którą audycję chciało się odbierać, iść na balkon, albo na przykład jakoś kręcić nią za oknem, ustawiać ją do poziomu, do pionu. No jest to problem, jeszcze większy, jeżeli taka antena zamontowana była na dachu, ponieważ drugą zasadą dotyczącą lokalizacji anteny jest to, że czym wyżej jest taka antena zamontowana, tym lepiej. Istnieje w ogóle drugi typ takiej anteny, ja tu może obok narysuję, mianowicie antena tak zwana pętlowa. Była ona bardzo podobna do takiej anteny, którą tutaj naszkicowałem. Miała ona w zasadzie taką samą długość, to znaczy widzimy tutaj, że jeżeli ta antena składa się w sumie z dwóch ćwiartek, to znaczy suma jej długości wynosi pół fali, 1/2 lambda. I taką antenę nazywamy tak zwanym dipolem półfalowym. Podobnie i to jest dipol półfalowy otwarty, a tak wygląda dipol półfalowy zamknięty, przy czym sygnał z takiego dipola przesyłamy do odbiornika nie za pomocą przewodu koncentrycznego, lecz za pomocą przewodu symetrycznego. To był taki płaski przewód. I w tym wypadku, żeby impedancja takiej anteny wynosiła 300 ohm. 300 ohmów. Tutaj 75 ohmów. W wypadku urządzeń nadawczo-odbiorczych spotyka się jeszcze z impedancją 50 ohmów, ale to jest zupełnie inny temat. I o impedancji takiego przewodu, tutaj ta impedancja zależy od stosunku średnic zewnętrznych, to taka ciekawostka, przewodu wewnętrznego do przewodu zewnętrznego. W wypadku takiego płaskiego przewodu symetrycznego impedancja tego przewodu zależy od odległości między tymi przewodami. Te systemy są do siebie dosyć podobne, natomiast warto zwrócić uwagę, że taki przewód płaski, symetryczny jest o wiele bardziej narażony na zakłócenia niż taki przewód koncentryczny. Co zrobić, aby siłę sygnału jeszcze wzmocnić? Chciałbym tu zwrócić uwagę na coś takiego, że, o czym już wspominałem, że ta antena już pracuje kierunkowo. To znaczy, jeżeli ustawimy ją w ten sposób, że tu mamy źródło sygnału, tak? Czyli na przykład nasz nadajnik, i antenę ustawimy w ten sposób, to wtedy siła tego sygnału będzie dużo mniejsza niż wtedy, gdy antenę ustawimy w ten sposób, czyli prostopadle do fali. To jest chyba oczywiste. Tak samo jak statek, prawda, płynąc, ustawia się dziobem do fali w czasie sztormu, to dzięki temu ta energia przekazywana na ten statek jest dużo mniejsza niż gdyby ten statek ustawił się bokiem do fali. Jeżeli ustawi się bokiem do fali, to w czasie sztormu taki statek, ta siła jest olbrzymia i taki statek może się nawet przewrócić i zatonąć. Tak samo jest z antenami. Antenę ustawia się w ten sposób, żeby ten skutek wywierany na nią był jak największy. I to dotyczy nie tylko polaryzacji anteny, czyli ustawienia jej w pionie i w poziomie, ale również chodzi o to, żeby ją tak ustawić właśnie równolegle do nadbiegającej fali. Ale czasami również i to jest niewystarczające. I stosuje się wówczas anteny kierunkowe wieloelementowe. W jaki sposób to działa? No więc, jeżeli w takim naszym polu elektromagnetycznym, które tutaj do nas dobiega z nadajnika, ustawimy zwykły kawałek przewodu o długości około 1/2 fali, to okaże się, że w nim będzie się generować jakiś sygnał i w dodatku ten nasz kawałek przewodnika też stanie się w związku z czym jakimś takim mikronadajnikiem. To znaczy na skutek tego, że on jest umieszczony w polu elektrycznym, wokół niego wystąpi, ten sygnał się zageneruje i wokół niego wystąpi pole magnetyczne. I jeżeli obok niego ustawimy w odległości około 1/4 albo 1/5 fali, to są dosyć skomplikowane wzory na określenie wielkości tych elementów i rozstawu. Ale jeżeli umieścimy kolejny taki przewodnik, to się okaże, że to pole elektromagnetyczne jeszcze się, te pola wytwarzane przez te bierne elementy, one się na siebie nakładają i wzmacniają. I jeżeli w tym miejscu umieścimy nasz dipol i podłączymy do niego nasz przewód koncentryczny, to okaże się, że siła sygnału wzrosła. Pomimo tego, że nic tu nie robimy, tylko umieściliśmy takie dodatkowe elementy. Mało tego, za tym elementem w odpowiedniej odległości możemy ustawić coś, co będzie działało jak lustro, tak zwany reflektor, czyli dodatkowy element, który dodatkowo jeszcze to pole elektromagnetyczne zwiększy. Teraz powoli już w całej Unii Europejskiej jest likwidowany system nadawania, zwłaszcza telewizji. Telewizja analogowa została zlikwidowana, a najlepiej konstrukcję tych anten można było zaobserwować na wieloelementowych antenach kierunkowych stosowanych do odbioru telewizji naziemnej. Bardzo rzadko stosuje się anteny do odbioru naziemnego radia, ponieważ na obecnym etapie zazwyczaj wystarczają anteny zamontowane bezpośrednio do odbiornika. Natomiast ktoś może z dawnych czasów pamiętać taką właśnie typową trójelementową antenę, która w rzucie wyglądała w ten sposób. Tutaj znajdował się dipol, czasami był to dipol pętlowy i ta antena była podłączana do odbiornika i stała ona sobie na przykład na maszcie. O, i w trzecim wymiarze taka antena wyglądała w ten sposób. I stała sobie na dachu domu. O, tutaj narysuję w schemacie dom. I służyła ona właśnie do odbioru sygnału radiowego. Właśnie do niej był podłączany taki tuner radiowy i była ona stosowana zwłaszcza na terenach wiejskich w dosyć dużej odległości od nadajnika radiowego. Generalną zasadą było właśnie to, że powinna ona być, oś tej anteny, o tutaj, powinna być skierowana w stronę przewidywanego albo spodziewanego nadajnika radiowego. Zazwyczaj było wiadomo, że stacja przekaźnikowa znajduje się w najbliższym, większym mieście, więc wystarczyło wiedzieć, w którym miejscu mniej więcej to miasto jest. Wystarczyło skierować tą antenę mniej więcej w tamtą stronę, niezbyt precyzyjnie, ta precyzja musiała być mniej, więcej i to już wystarczało, żeby siła tego sygnału była wystarczająca, żeby można było cieszyć się wysokiej jakości programem UKF.